Taksówka odjechała, zostawiając za sobą smugę pary i mokry chodnik błyszczący od świątecznych świateł. Kinga poprawiła czapkę i spojrzała na telefon. Jestem przy fontannie. Czekam. Wiadomość od mamy. Galeria handlowa lśniła przed nią jak wielkie, rozświetlone pudełko z prezentami. Kinga ruszyła w stronę drzwi, gdy nagle coś stuknęło o asfalt. Nie zwróciła uwagi. Dopiero po chwili usłyszała za sobą szybkie kroki. Proszę pani, zawołał ktoś zdyszanym głosem. Odwróciła się gwałtownie. Kilka metrów dalej stał chłopiec w za dużej kurtce. W rękach trzymał jej portfel. Wypadł pani, powiedział. Jak wysiadała pani z taksi. Leżał tu, pod krawężnikiem. Kinga poczuła, jak serce podskakuje jej do gardła. Ojej, mój portfel, podbiegła. Nawet nie zauważyłam. Chłopiec podał jej zgubę ostrożnie, jakby bał się, że ktoś może go o coś oskarżyć. Dziękuję, powiedziała szybko. Naprawdę, jestem Kinga. Olek, odpowiedział krótko. Kinga zajrzała do portfela. Wszystko było na miejscu. W środku były pieniądze, powiedziała cicho. Mogłeś, no wiesz. Olek wzruszył ramionami. To nie moje, odparł. Poza tym ktoś by się martwił. Kinga uśmiechnęła się szeroko. Dziękuję, Olku. Mama już na mnie czeka. Jasne. Kinga pobiegła w stronę wejścia, ale po kilku krokach jeszcze raz się obejrzała. Olek stał w miejscu i patrzył na galerię, jakby nie był pewien, czy w ogóle powinien tam wejść. Drzwi zamknęły się za nią. Zapach kawy i dźwięk kolęd wypełniły przestrzeń. Olek schował ręce do kieszeni. Palce ścisnęły kilka zmiętych banknotów i drobne monety. Policzył je w myślach. Wystarczy na jedną rzecz. Jedną, ale ważną. Dla taty. Od dwóch lat byli tylko we dwóch. Mama zniknęła z ich życia nagle i bez pożegnania. Olek nie lubił Wigilii, ale w tym roku postanowił, że zrobi coś inaczej. Chciał, żeby tata miał choć jeden prezent. Wszedł do galerii powoli. Było głośno, jasno i ciasno. Ludzie mijali go z torbami pełnymi zakupów, dzieci ciągnęły rodziców za ręce, a głośniki grały kolędy bez przerwy. Olek zatrzymał się przy pierwszej witrynie, potem przy drugiej. Zegarek za drogi, kubek też. Niewielki scyzoryk prawie. Westchnął i cofnął się o krok. Rozejrzał się. Czuł, że ktoś na niego patrzy. Nie wiedział jeszcze, że kilka minut później ktoś uzna, że kręci się tu zbyt długo i że ta Wigilia wystawi go na próbę, jakiej się nie spodziewał. Olek przesunął się o krok w bok, żeby nie zasłaniać przejścia.
W galerii było coraz ciaśniej. Ludzie spieszyli się z zakupami, torby uderzały o nogi. Ktoś głośno śmiał się przez telefon. Kolenda, która jeszcze chwilę temu brzmiała wesoło, zaczęła go irytować. Stanął przy półce z drobiazgami. Wziął do ręki mały scyzoryk. Prosty, bez ozdób. Taki, jaki tata lubił najbardziej. Obrócił go w palcach i spojrzał na cenę. Za drogi. Olek odłożył go na miejsce, starając się zrobić to dokładnie tak, jak leżał wcześniej. Nie chciał, żeby ktoś pomyślał, że coś kombinował. Cofnął się o krok, potem jeszcze jeden. Znowu policzył pieniądze w kieszeni. Może gdzie indziej, mruknął do siebie. Nie zauważył, że od kilku minut ktoś mu się przygląda. Ochroniarz stał oparty o filar po drugiej stronie korytarza. Nie patrzył bez przerwy, zerkał. Raz, drugi, trzeci. Wystarczająco często, by zacząć mieć swoje wnioski. Chłopiec, sam, bez torby, bez zakupów. Kręci się, ogląda, odchodzi, wraca. Olek ruszył dalej. Zatrzymał się przy stoisku z kubkami. Jeden był z napisem „Najlepszy tata na świecie”. Uśmiechnął się pod nosem. Tata by się z tego śmiał. Cena była prawie dobra. Prawie. Olek westchnął i odsunął się od stoiska. Wtedy poczuł na plecach czyjś wzrok. Odwrócił się szybko. Ochroniarz. Udawał, że patrzy w telefon. Olek spuścił głowę. Serce zaczęło mu bić szybciej. Znał to uczucie. Zbyt dobrze. Wystarczyło, że ktoś spojrzał dłużej, a on od razu czuł się winny, nawet jeśli nie zrobił nic złego. Spokojnie, powiedział do siebie w myślach. Nic nie robisz. Ruszył w stronę wyjścia ze sklepu, ale po drodze zatrzymał się jeszcze przy małym stoisku z breloczkami. Jeden był metalowy, prosty. Mógłby się zmieścić w kieszeni taty. Wziął go do ręki i wtedy usłyszał głos tuż za sobą. Hej! Olek drgnął tak mocno, że breloczek niemal wypadł mu z dłoni. Odwrócił się powoli. Co robisz? Zapytał ochroniarz spokojnym, ale twardym tonem. Ja oglądam, odpowiedział Olek. Oglądasz już od jakiegoś czasu, odparł mężczyzna. A nic nie kupujesz. Olek poczuł, jak robi mu się gorąco w twarz. Bo jeszcze wybieram. Ochroniarz zmrużył oczy. Wiesz, że takie kręcenie się to często pierwszy znak, że ktoś chce coś ukraść? Nie chcę, powiedział szybko Olek. Mam pieniądze. Pokaż. Olek zawahał się ułamek sekundy. Wsunął rękę do kieszeni i wyciągnął zmięte banknoty oraz kilka monet. Położył je na ladzie. Ochroniarz spojrzał. I to wszystko? Olek skinął głową. Chodź ze mną, powiedział mężczyzna po chwili. Ale ja nic nie zrobiłem. Chodź.
Ludzie zaczęli się oglądać. Olek schował pieniądze do kieszeni. Ręce mu drżały. Czuł, że oczy wszystkich są skierowane na niego. Nie wiedział jeszcze, że ktoś w tej samej chwili widzi tę scenę z drugiego końca galerii i że za moment prawda będzie musiała wyjść na jaw. Ochroniarz szedł pierwszy. Olek kilka kroków za nim. Każdy krok wydawał się głośniejszy niż poprzedni, jakby cała galeria słyszała, że coś jest nie tak. Proszę się nie zatrzymywać, powiedział mężczyzna, nawet się nie odwracając. Olek przełknął ślinę. Minęli sklep z zabawkami, potem stoisko z perfumami. Zapachy mieszały się w głowie, aż zaczęło mu się kręcić. Czuł, że ludzie patrzą. Niektórzy zwalniali, inni przystawali na chwilę, jakby liczyli na jakieś przedstawienie. Ja naprawdę nic nie zrobiłem, odezwał się cicho. Zaraz się wyjaśni, odpowiedział ochroniarz. Zatrzymali się przy niewielkim biurku ochrony. Stał tam drugi mężczyzna, starszy, z założonymi rękami. Co mamy? Zapytał. Kręci się od dłuższego czasu, powiedział pierwszy ochroniarz. Nic nie kupuje, zagląda, dotyka, odkłada. Klasyka. Olek poczuł, jak policzki płoną. Ja tylko chciałem coś kupić tacie, powiedział, ale nie mam dużo pieniędzy. Każdy tak mówi, odparł drugi ochroniarz. To prawda, dodał pierwszy. Dziwnie się zachowuje. Sam, bez rodzica. Idealny moment. Te słowa zabolały bardziej niż oskarżenie. Idealny moment. Jakby ktoś czekał tylko na to, żeby się potknął. Proszę pokazać kieszenie, powiedział starszy ochroniarz. Olek zawahał się. Serce waliło mu jak młot. Nie mam nic, wyszeptał. Proszę. Powoli wyjął z kieszeni pieniądze. Położył je na blacie. Kilka banknotów, monety, wszystko co miał. To ma być na prezent, powiedział. Na Wigilię. Ochroniarze spojrzeli po sobie. I dlatego pan tak krąży? Zapytał pierwszy. Żeby wybrać najlepszy moment? Nie, powiedział Olek. Ja tylko nie chcę wrócić z pustymi rękami. W biurku ochrony zrobiło się cicho, ale cisza nie była dobra. Była ciężka, podejrzliwa. Zgłoszono już kilka kradzieży, powiedział starszy ochroniarz. A pan idealnie pasuje do opisu. Jakiego opisu? Zapytał Olek drżącym głosem. Młody, sam, bez zakupów. Kilka osób zatrzymało się niedaleko. Ktoś szeptał, ktoś inny wyciągnął telefon. Olek spuścił wzrok. W gardle czuł gulę. To było najgorsze. Nie to, że ktoś go oskarżał, ale że nikt mu nie wierzył.
Proszę poczekać, powiedział ochroniarz. Zawołamy kierownika. Ale ja nic nie ukradłem. Proszę nie utrudniać. Olek poczuł, jak coś w nim pęka. Przypomniał sobie portfel spod krawężnika. To, że oddał go bez wahania. To, że zrobił dokładnie to, co uważał za słuszne. A teraz stał tu, jak ktoś, komu nikt nie ufa. Nie wiedział, że w tej samej chwili Kinga ciągnie mamę za rękaw i że za moment padnie jedno zdanie, które zmieni wszystko. Mamo, poczekaj. Kinga zatrzymała się nagle, tak gwałtownie, że mama niemal na nią wpadła. Co się stało? Zapytała zniecierpliwiona. Musimy się śpieszyć, zaraz będzie kolejka. Kinga nie odpowiedziała od razu. Patrzyła w głąb galerii, w stronę biurka ochrony. Coś było nie tak. Poczuła to od razu. To samo uczucie, które pojawia się, gdy ktoś mówi coś niesprawiedliwego, a ty jeszcze nie wiesz co, ale już czujesz bunt. Mamo, zaczęła cicho, ten chłopiec, ten, który oddał mi portfel. Mama spojrzała w tamtą stronę. Gdzie? Tam. Kinga zobaczyła go wyraźnie. Stał przy biurku ochrony z pochyloną głową, bez kurtki, bez torby, sam. Dokładnie tak jak wtedy przed galerią, tylko teraz wyglądał inaczej. Jakby ktoś zdjął z niego odwagę razem z czapką. Co on tam robi? Zapytała mama. Nie wiem. Kinga poczuła ścisk w żołądku. Ale to on, Olek. Skąd znasz jego imię? Powiedział mi, jak oddał portfel. Mama zmarszczyła brwi. Kinga, to pewnie jakaś pomyłka. Chodź. Nie, powiedziała Kinga stanowczo. Musimy tam iść. Kinga, mamo, on nic nie zrobił. To zdanie zabrzmiało głośniej, niż się spodziewała. Kilka osób spojrzało w ich stronę. Mama zawahała się. Po raz pierwszy od początku zakupów naprawdę spojrzała na twarz córki. Jesteś pewna? Kinga skinęła głową. Bardzo. Ruszyły szybkim krokiem. Im bliżej były biurka ochrony, tym bardziej Kinga czuła, jak serce bije jej w uszach. Słyszała urywki rozmów. Kręcił się długo. Nic nie kupował. Trzeba uważać. Zobaczyła Olka. Stał nieruchomo, jakby każdy ruch mógł pogorszyć sytuację. Kiedy ich wzrok się spotkał, Olek na moment rozszerzył oczy, a potem szybko spuścił głowę. Kinga zrobiła jeszcze jeden krok. Przepraszam, powiedziała głośno. Ochroniarze odwrócili się zaskoczeni. Tak? Zapytał jeden z nich. Kinga poczuła, że drżą jej dłonie, ale nie cofnęła się. Chcę coś powiedzieć. Mama położyła jej rękę na ramieniu. Kinga, jesteś pewna, że... Tak, mamo. Kinga spojrzała prosto na ochroniarza, a potem na Olka.
To jest ten chłopiec, który oddał mi portfel. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Portfel? Powtórzył ochroniarz. Tak, powiedziała Kinga. Wypadł mi z torebki, jak wysiadałam z taksi. Mógł go zabrać, ale nie zabrał. Pobiegł za mną i oddał. Nawet nie czekał na podziękowanie. Olek podniósł wzrok. W oczach miał coś pomiędzy strachem a nadzieją. Mama Kingi spojrzała na niego uważnie, dłużej niż wcześniej, jakby dopiero teraz naprawdę go zobaczyła. To prawda? Zapytała cicho. Tak, odpowiedziała Kinga bez wahania. Wokół zrobiło się cicho. Nawet kolenda w głośnikach wydawała się nagle zbyt głośna. Jeśli oddał portfel, powiedziała mama spokojnie, to raczej nie jest złodziejem. Ochroniarze spojrzeli po sobie. To jeszcze nie był koniec, ale coś się właśnie odwróciło. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Nawet ochroniarze, jeszcze przed momentem tak pewni siebie, stali teraz nieruchomo, jakby ktoś nagle zgasił im światło. Jeśli oddał portfel, powtórzyła mama Kingi spokojniej, to nie widzę powodu, żeby go tu trzymać. Starszy ochroniarz chrząknął. My tylko musimy być ostrożni, powiedział już bez wcześniejszej stanowczości. Rozumiem, odpowiedziała mama, ale ostrożność to nie oskarżenie bez dowodów. Spojrzała na Olka. Przepraszam, powiedziała wyraźnie. I za to, co się stało. I za to, że nie uwierzyłam od razu. Olek nie wiedział, co powiedzieć. Kiwnął tylko głową. W gardle miał sucho. Możesz iść, dodała mama. Już nikt cię nie zatrzymuje. Ochroniarz cofnął się o krok. Przepraszam, mruknął. To nieporozumienie. Kilka osób, które jeszcze przed chwilą szeptały, teraz spuściło wzrok. Ktoś odwrócił się szybko, jakby nagle przypomniał sobie, że bardzo się śpieszy. Olek zebrał pieniądze z blatu. Dłonie nadal mu drżały. Dziękuję, powiedział cicho. Poczekaj, odezwała się mama Kingi. Olek zatrzymał się niepewnie. Kinga mówiła, że szukałeś prezentu dla taty, dodała. Olek skinął głową. Tylko drobiazgu. Mama spojrzała na Kingę, potem znowu na Olka. Chodź z nami, powiedziała, jeśli chcesz. Olek zawahał się. Nigdy nie lubił, gdy ktoś nagle chciał mu pomóc. Zawsze miał wrażenie, że to coś kosztuje. Ale spojrzał na Kingę. Uśmiechała się do niego zachęcająco. Tylko na chwilę, dodała, żebyś nie wyszedł z pustymi rękami.
Tym razem się zgodził. Kupili prosty kubek, taki z napisem, który tata na pewno uznałby za zabawny. Olek zapłacił sam, to było dla niego ważne. Mama Kingi dorzuciła do torby jeszcze czekoladę i kartkę. To nie prezent, powiedziała, to Wigilia. Kiedy wyszli z galerii, było już ciemno. Światła odbijały się w mokrym chodniku dokładnie tak samo jak wcześniej. Wesołych świąt, powiedziała Kinga. Wesołych, odpowiedział Olek. Ruszyli w przeciwnych kierunkach. Tego wieczoru Olek podał tacie kubek przy małym stole. Tata spojrzał na niego długo, a potem przyciągnął syna do siebie. Dziękuję, powiedział. Najlepszy prezent. Olek uśmiechnął się po raz pierwszy od wielu dni. Kilka kilometrów dalej Kinga opowiadała mamie o wszystkim, jeszcze raz, od początku. Mama słuchała uważnie, bez przerywania. Wiesz, powiedziała w końcu, dziś nauczyłam się czegoś ważnego. Czego? Że czasem to dzieci wiedzą szybciej, komu warto zaufać. W tę Wigilię nikt nie dostał wszystkiego, czego chciał, ale wszyscy dostali to, czego najbardziej potrzebowali. Sprawiedliwość.